Bardzo dobry news na początek dnia, widzowie. News nazywa się Karnet bojowy w Diablo 4 to żart. Kurde, a patrzcie, a przed chwilą jeszcze mieliśmy okazję czytać newsa, w którym było napisane, że karnet bojowy to żart, bo są za słabe skiny w nim. Battle Pass nie pozwala niczego kupić. Raczej nie powinno to tak działać. Wydawałoby się, że po katastrofalnym patchu wprowadzającym Diablo 4 do pierwszego sezonu sytuacja gry nie mogła być gorsza. Ale nic bardziej mylnego. Blizzard kolejny raz zawiódł fanów, tym razem zepsutą ekonomią karnetu bojowego. Zacznijmy od tego, że wypełnienie całego Battle Passa, a więc zdobycie wszystkich poziomów, gwarantuje zdobycie 666 sztuk platyny. Liczba iście diabelska. Problem z tym, że taka kwota jest właściwie bezużyteczna, bo nie wystarcza do kupienia chociażby <laughs> najtańszego przedmiotu w sklepie wewnętrznym gry. Najniżej wyceniony przedmiot kosztuje bowiem 800 sztuk platyny. Czajcie, jak Blizzard może tak napluć graczom w pysk, żeby wypuścić karnet bojowy, który daje ci walutę premium, w ogóle jak to absurdalnie brzmi, i finalnie ta waluta premium bez dokupienia czegoś dodatkowego jest bezużyteczna? Jestem ciekaw, czy ktokolwiek tego broni. A moim zdaniem spoko, bo w drugim sezonie też zamierzam kupić Battle Passa i wtedy mi się nazbiera. Na tej samej stronie jeszcze kilka tygodni temu było pisane o tym, jak Blizzard dowiózł, a teraz Blizzard kolejny raz zawiódł fanów. Bo tak jakby pisanie artykułów w internecie, jak jesteś dziennikarzem, jest mocną sinusoidą. Ponieważ na początku, gdy budujesz hype, to piszesz je w taki sposób, by jak najwięcej osób, które też jest zahypowane jak ty, weszło i przeczytało artykuł i potwierdziło to, co myśli, ale jak ten hype już zaczyna opadać, to dopiero wtedy można pisać artykuły, które zaczynają obśmiewać dane studio. No nie? To działa w prosty sposób. Mało tego, karnet bojowy kosztuje 1000 monet, więc 666 sztuk platyny nie jest nawet wystarczającą ilością, żeby kupić kolejny Battle Pass. A generalnie ja się nie znam na Battle Passach, nie? Sorry, nie gram w gry dla dzieci. Zazwyczaj w Battle Passach jest tak, wy mówiliście, nie? Że jak kupisz Battle Pass i go całego zrobisz, to dostajesz następnego, możesz sobie kupić, nie? To złamanie pewnej niepisanej zasady występujących w grach z karnetem bojowym przyjęło się już bowiem, że najbardziej oddani gracze teoretycznie muszą wydawać pieniądze na przepustkę tylko raz, bo wypełniając każdy kolejny karnet, uzyskają wystarczającą ilość waluty na kolejny sezon. W taki sposób operuje Fortnite, Call of Duty. Call of Duty tak operuje? Przecież to jest od Blizzarda. Na pewno dalej to tak operuje? Żeby dokupić sobie platyny na kolejny Battle Pass, mając 666 z poprzedniego, trzeba wydać 5 euro, by zyskać 500 dodatkowych. To jednak nie koniec. Jest jeszcze gorzej. Oho! Ale to tutaj też mówimy o sytuacji, w której ty sprogresujesz cały karnet bojowy do zera. Załóżmy, że Uprzemy się na próbę finansowania karnetów z monet uzyskanych za darmo w ramach levelowania.
There can be no hope in this hell.
Jak słusznie wylicza użytkownik Reddita, sytuacja będzie wyglądać następująco. Kupujemy pierwszy karnet za pieniądze, wypełniamy go całego, zyskujemy 666 sztuk złota platyny. Kupujemy drugi karnet za pieniądze, wypełniamy go całego i mamy teraz łącznie 1332. Oho, wiem, gdzie to zmierza. Trzeci karnet możemy uzyskać za darmo. Zostaje nam 332 sztuki platyny. Zyskujemy dodatkowe 666 za wypełnienie karnetu, co łącznie daje 998 sztuk platyny. O dwie monety za mało, żeby kupić następny karnet, więc musimy wydać co najmniej 2 euro w sklepie wewnętrznym, by dokupić 200. Nie no, to jest idealnie przemyślany system mobilkowy, nie? To już mobilkowe systemy, to cała banda zjebów, która broniła tego sklepiku, to właśnie doprowadza do takich momentów, no nie? Bo to ludzie mówią, że a to jest tylko sklep, nie musisz w nim nic kupować. Jesteście zadowoleni z tego? Macie sklep, kurwa, z systemem z mobilki z Diablo Immortal, gdzie po prostu jesteście tak jebani na tej platynie i jest to w taki zły sposób dla was przedstawiane i sprzedawane, żebyście jak najwięcej tego siana wydali. To już w ogóle jestem zdziwiony, że w ogóle można kupić 200 sztuk platyny, a nie 500, to jest minimum, no nie? Więc brawa dla wszystkich panów i pań, które wcześniej przed wyjściem Diablo broniło systemu, że to jest tylko sklep, to jest tylko Battle Pass, a mi się podoba. Brawa dla was, no nie? Te będą wasze gry, to przejdzie do single playerów, bo nie oszukujmy się, Diablo 4 ma takie elementy multiplayera jak kurwa Gothic, czyli żadne, nie? Możesz się połączyć z kimś online, jak sobie ściągniesz moda, no przecież multiplayer w Diablo 4 i forsowanie online w D4 jest taki chłam, ta gra nie ma żadnych elementów gry multiplayer, żadnych, no jakie ona ma? Nie masz stary tradingu w tej grze, nie masz, no. Nie masz ludzi w otwartym świecie, bo w otwartym świecie to ty spotkasz średnio dwie osoby na godzinę, stary, nie? Nie, to jest tragedia. To jest, stary, totalna tragedia. Blizzard przyznał się bowiem do porażki niedawnego patcha do D4, zapewniając, że już nigdy nie wytnie graczom podobnego numeru. Aktualizacja 1.1 spotkała się ze stanowczą krytyką ze względu na daleko idące zmiany w najważniejszych mechanikach i ogólne spowolnienie walki czy levelowania. No i co, widzowie? A jej się podoba. A niech monetyzują tą grę. Może lepiej rozwiną kolejny sezon, jak ludzie więcej Battle Passów kupią, no bo patrzcie, zobaczcie Blizzarda teraz. Każdy mówił, że trzeba wydać więcej pieniędzy, żeby gra się mogła rozwijać, bo to przecież gra usługa, nie? Więc co zrobił Blizzard? Ludzie kupili tego Battle Passa na początku, ale przecież jeden youtuber w Polsce już kiedyś tłumaczył, że nie można oczekiwać, że bonusowych pieniędzy, które oni zarobią na stworzeniu produktu, zainwestują w produkt docelowy i mówił, że dlatego są te mikrotransakcje, bo dochód z tych mikrotransakcji zostanie przekazany na rozwój gry. Więc tak naprawdę ten Battle Pass, no to większość osób kupiła Battle Passa przed premierą jeszcze, więc teraz jak go całego wypełnicie i dokupicie 500 moment, no to macie szansę, że wasza gra się rozwinie. No logiczne, nie? Widzicie, można to obronić bez żadnego problemu. Brawa.
Ma to sens. Siódmy sezon wszystko naprawi.